Witam Was serdecznie, moi drodzy obserwatorzy. Powracamy do naszej serii Polska od oceanu do oceanu. Nasze wojska stacjonują już na granicy ze Związkiem Radzieckim i przygotowujemy się do wypowiedzenia mu wojny. Nastąpi to za osiemdziesiąt osiem dni, czyli dokładnie dwudziestego pierwszego maja roku pańskiego tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. A raczej powiedziałbym, że rozsądniej byłoby zaczekać dni sto cztery, aby już pierwszego dnia móc tutaj zorganizować, zorganizować zmiany w naszym systemie poborowym i wprowadzić pełen pobór. Inaczej nie będziemy w stanie skutecznie walczyć bez zapasów e, siły ludzkiej. A więc zobaczymy, jak to się ułoży. E, na razie mm, pozwólmy tutaj, e, przyjrzyjmy się najpierw, co możemy zrobić. Właśnie zmian w rządzie nie będziemy wprowadzać, musimy zatrzymać... E, momencik, co ja mówię? Siłę polityczną mamy tutaj. Jak widzicie, jeszcze śpię. A więc e, siłę polityczną mamy tutaj, a więc idealnie w momencie, w którym będziemy mogli wypowiedzieć wojnę, osiem dni różnicy, będziemy mieli wystarczającą ilość siły politycznej, aby wprowadzić zmiany w systemie poborowym. Dobrze, że sprawdziłem to, doszedłem tutaj do tych jedynych słusznych, właściwych wniosków. Dalej, rzućmy okiem, jak stoimy z badaniami. Skończymy tylko szpitale polowe na czas. Będziemy mieli dwadzieścia dni, aby wyposażyć i przeszkolić nasze oddziały tak, aby były w stanie ich używać. Powinno nam wystarczyć tego czasu. Dalej rzućmy okiem, jak wygląda produkcja. Potrzebujemy olbrzymich ilości artylerii. A nie aż tak dużych ilości artylerii przeciwpancernej. Być może tak, zmniejszę ilość e, produkowanej artylerii przeciwpancernej, dzięki czemu będziemy produkować odrobinkę więcej e, zwykłej artylerii. E, zobaczmy, jak wygląda budowanie. O, dobrze, że to sprawdziłem, albowiem trzeba tutaj dostosować.
mm, zmodyfikować właśnie to, co produkujemy, aby nie marnować czasu na naprawianie infrastruktury, która mm, ma miejsce, znaczy nie jest na linii frontu. A jeżeli już mowa o infrastrukturze, to przydałoby się mimo wszystko ją odrobinkę na linii frontu zwiększyć, ponieważ im lepsza infrastruktura, tym skuteczniej nasze oddziały będą, będą zaopatrywane i tym samym lepiej będą mogły walczyć. Dobrze, więc czy jeszcze coś powinienem, na coś powinienem zwrócić uwagę? Widzę, że e, przecież mamy ropę z Rumunii, więc nie musimy jej importować. Aluminium również nie musimy w takich ilościach importować, ponieważ przyjęliśmy je e, w Grecji. A więc po tych tutaj drobnych korektach powinniśmy być gotowi. I jeszcze jeden, jedną dywizję piechoty zmotoryzowanej będę chciał wypluć przed wojną, ale raczej to się nie zdarzy, ponieważ tak, nawet te już w trakcie treningu nie posiadają jeszcze nie posiadają jeszcze tutaj um, za wolno zwyczajnie będą trenować, aby dołączyć na front w momencie wypowiedzenia wojny. Um, widzę, że moglibyśmy zrobić jedną dość istotną rzecz, o której zapomniałem wcześniej. Z racji tego, że mamy zapas, bardzo mały zapas, szczerze mówiąc, broni, ale mówi się trudno, e, zacznijmy produkować lepszy model e, broni. Przez to będziemy mieli jej mniej w momencie rozpoczęcia wojny, ale miejmy nadzieję, że wyrówna się to. A więc zaczęliśmy produkcję lepszego typu uzbrojenia. Tak więc e, porównajmy tutaj statystyki tego uzbrojenia. Obrona dwadzieścia dwa, obrona dwadzieścia osiem.
Cóż, muszę przyznać, że o wiele lepiej to uzbrojenie faktycznie wygląda. Tylko że i tak nie będziemy mieli wystarczającej ilości e, tych nowych sztuk broni, aby zrobić jakąś zdecydowaną różnicę. Można powiedzieć, że raczej e, jest to zapas, który przyda nam się w przyszłości, a więc nie do końca rozsądnie jest pozbawiać się produkcji sprawdzonego uzbrojenia tuż przed rozpoczęciem e, wojny. Jak widzicie, musielibyśmy wyprodukować osiemdziesiąt jeden tysięcy sztuk tejże broni, aby wszyscy nasi żołnierze byli e, w nią uzbrojeni, a produkujemy pięćdziesiąt jeden dziennie, więc e, cóż, raczej, raczej nie zdołamy tego mm, zapotrzebowania zaspokoić. Dobrze, więc kontynuujemy naszą podróż ku e, przyszłości, ku rozpoczęciu tejże wojny. Zobaczmy, co nas czeka. Kolejne oddziały przeszkolone. Naturalnie, gdy tylko dodamy do tych oddziałów szpitale polowe, będzie trzeba je szkolić na dobrą sprawę raz jeszcze, aby osiągnęły poziom e, zawodowców. Jeszcze jedną rzecz będę chciał sprawdzić. Dopiero za dwa lata będziemy mogli opracować lepsze ciężkie czołgi, czyli najprawdopodobniej zaczniemy produkować e, te ciężkie czołgi. Zobaczymy, zobaczymy jak to e, się ułoży. Nasze oddziały ćwiczą i Włochy e, najprawdopodobniej rozpoczynają właśnie drugą wojnę światową, bo jestem prawie pewien, że Jugosławia zaraz zostanie zaproszona do e, aliantów. U S A dołącza do aliantów. Świetnie. I Jugosławia dołącza do aliantów, a więc e, Włochy są na wojnie przeciwko e, wszystkim państwom alianckim, a Rzesza najprawdopodobniej zaraz do tej wojny dołączy. Okej, moi drodzy, właśnie powstała e, koalicja państw e, przeciwko Z S R R. Nazwaliśmy ją Międzymorze, albowiem tak historycznie nazywała się, tak mogłaby się nazywać historycznie frakcja, gdyby Polska zdecydowała się własną stworzyć. Jednakże w tej linii czasu, no cóż, sama Polska jest krajem trzech mórz, więc trudno tutaj powiedzieć, że poszukujemy um, jak gdyby koalicji międzymorskiej, ale jakkolwiek. Widzę, że um, Turcja nie chce z nami współpracować. Dlaczego? Ponieważ Turcja jest neutralna. Będzie to, będzie to dla nas dość problematyczne, gdy zaczniemy walczyć z Z S R R. Praktycznie nie mamy, nie mamy tutaj um, wsparcia ze strony innych państw. Iran stanie po naszej stronie, dysponuje prawie czterdziestoma dywizjami, czyli być może będzie w stanie związać walką tutaj te odcinki frontu. Będzie stanowił dywersję raczej niż realnego sojusznika. Ja oczywiście, jak zawsze, zapomniałem o bardzo ważnej technologii. Otóż, gdy walczymy, równie istotnym jak uzbrojenie jest wiedza o poczynaniach naszego oponenta, a więc zdolność do odszyfrowywania ich komunikacji. Ta technologia, którą tutaj wskazuję, nie została przez nas opracowana, ponieważ zwyczajnie umknęła mi świadomość tego, jak bardzo jest istotna. No dobrze, a więc stworzyliśmy naszą frakcję, która nic nam właściwie nie dała. Hmm. Spróbujmy Zastanowić się, nad czym teraz powinniśmy pracować. Jedna fabryka cywilna nic nam nie da. Szybsze badania z domeny przemysłu będą nam potrzebne, bo musimy nadrobić moje zapominalstwo i w tej domenie. No dobrze, przyznam wam, moi drodzy, że coraz mniej podoba mi się to, że będę zmuszony walczyć z Z S R R samemu, ale pamiętajmy tutaj o jednej rzeczy. Nie możemy pozwolić Rosji się zbroić. Oni mają taką samą zdolność tutaj, taką samą, taki sam przemysł, nawet bardziej wydajny. Mają większą ilość dywizji i kilkukrotnie większą ilość rezerw zasobów ludzkich. A więc dosłownie każda minuta, która upływa, sprawia, że stają się relatywnie względem nas potężniejsi. Musimy uderzyć, gdy tylko będziemy ku temu choćby minimalnie mm, przygotowani. Dobra, te oddziały się nie zdążą wyszkolić, musimy zacząć uzupełniać wyposażenie naszych e, armii. Czyli mamy kilka państw w naszej frakcji. Niestety ta neutralna polityka zagraniczna większości państw sprawia, że nie będziemy w stanie nie będziemy w stanie nic tutaj mm, zrobić. Te państwa zwyczajnie zamknęły się w swoich granicach i liczą na cud, liczą, że nikt się nimi nie zainteresuje. Otóż nie tak to działa. Nie tak to działa, moi drodzy. Jeżeli chcecie przetrwać, musicie rozumieć sytuację w waszym otoczeniu, a nie chować się pod łóżko i liczyć, że potwór sobie pójdzie.
No cóż, przez to będziemy zmuszeni samemu stanąć naprzeciwko potęgi e, Związku Radzieckiego. Miejmy nadzieję, że sama nasza odwaga wystarczy, aby byśmy byli w stanie to zrobić. Gdybym tylko miał zapas e, jakich, jakiegokolwiek sprzętu wojskowego, to mógłbym im wysłać, bo ich dywizje są zupełnie bez niczego. Jest to sama piechota, bez wsparcia artylerii, bez wsparcia saperów. Dosłownie sama naga e, piechota uzbrojona w karabinek, powiedzmy. Jeżeli e, kwatermistrz czuł się wyjątkowo łaskawy. Więc szkolimy nasze oddziały, ale najpierw e, dodajmy tutaj szpitale polowe i przeszkolmy je tak, aby e, właśnie były w stanie używać ich odpowiednio. A więc mogę się praktycznie założyć, że zaraz okaże się, iż nasze oddziały, które teoretycznie są doskonale tutaj wyszkolone, w istocie rzeczy będą musiały jeszcze poćwiczyć, aby być w stanie wykorzystać ten nowy dodatek. Tak, dokładnie tak jak mówiłem, musimy przeszkolić jeszcze na szczęście tylko nieznacznie część naszych dywizji, aby ta wiedziała, jak na polu bitwy manewrować z, mm, z szpitalami polowymi, w jaki sposób je osłaniać i w jaki sposób wykorzystywać w ogniu bitwy. Jak widzicie, tutaj dość dużo mm, Zajmuję się tym tematem ręcznie, ponieważ gdy ćwiczą dywizje, które są już zawodowcami, one nie dają nam nic oprócz minimalnych, doprawdy minimalnych, niezauważalnych praktycznie ilości punktów doświadczenia armii, a zżerają nasze zasoby, ponieważ gdy oddziały ćwiczą, zużywają, zużywają one swoje wyposażenie. A więc nie chcemy, aby ćwiczyły oddziały, które dysponują, które dysponują już maksymalnym poziomem wyszkolenia, jaki mogą posiąść w ten sposób. A więc powinniśmy w tym momencie rozpocząć wojnę. Czyli najprawdopodobniej zaniecham szkolenia i cała reszta tych dywizji będzie zmuszona wyszkolić się już w ogniu bitwy, co nigdy nie jest e, najlepszym rozwiązaniem. Zawsze chcemy, aby nasze oddziały były jak e, najlepiej, jak najbardziej doświadczone, zanim, zanim staną właśnie do walki. Więc potrzebujemy jeszcze około trzech dni, aby nasze dywizje się e, przygotowały przed ostateczną próbą natarcia. Czy wszystkie nasze oddziały wiedzą, co robić? Miejmy nadzieję, że tak. Naprawdę, nie podoba mi się to, że właściwie sam będę walczył ze Związkiem Radzieckim, ale nic na to nie mogę e, poradzić, więc potrzebujemy jeszcze trzech dni. Potrzebujemy jeszcze trzech dni. Rzućmy okiem, jak wygląda stan naszego ekwipunku. Mamy dziesięć tysięcy zapasowego wyposażenia piechoty. Brakuje nam artylerii. Mamy zapas artylerii przeciwpancernej i optymalną ilość pojazdów samochodowych, brakuje nam sprzętu wsparcia, ale głównie dla nowych jednostek.
Oj. Pozwólmy upłynąć jeszcze kilku dniom. Musimy zaczekać, aż wszystkie nasze oddziały zregenerują zorganizowanie, organizację swoją. I niestety, moi drodzy, odcinek ten dobiega końcowi. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak będzie wyglądał pierwszy etap naszej wojny przeciwko Z S R R, gdzie my sami właściwie z pomocą ledwie Iranu i krajów nad tutaj krajów, które z założenia są naszymi sojusznikami w um, frakcji Międzymorza. Zobaczmy, jak to się ułoży. Najprawdopodobniej będę chciał wysłać jeszcze wszystkie nieprzeszkolone oddziały na front, ponieważ cierpimy na chroniczny niedobór chroniczny niedobór dywizji. A więc te dywizje dotarły na front i my kończymy odcinek. Jak będzie wyglądał pierwszy etap wojny przeciwko Rosji, przekonamy się już wkrótce. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.